God lille detalje af Polak. Havde faktisk fortjent en bedre skæbne.
Dobry wieczór, witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. Kibice i media zawsze z zaciekawieniem spoglądają w czasie przerwy na żądanie, co tam trenerzy rysują na tych swoich magicznych tablicach. Jedni rozrysowywują sposób poruszania się zawodników w ataku pozycyjnym, inni natomiast schematy postępowania w obronie. Ja w dzisiejszym programie wejdę nieco głębiej w taktyczne meandry gry ofensywnej, ale w defensywie. Będę mówił o takim stylu gry w obronie, w którym nie chodzi o to, żeby zablokować każdy rzut, ale o to, aby przeciwnik uwierzył, że każdy jego rzut może być zablokowany. Zdecydowana większość zespołów w Europie i naszej Superlidze stosuje destrukcyjne systemy obronne, obliczone po pierwsze na przerwanie akcji przeciwnika, dwa na blokowanie rzutu. Słowem mówiąc, jest to granie w systemie nastawionym na faul zawodnika z piłką. Hiszpański trener Jordiribera, pod wodzą którego reprezentacja Brazylii weszła na salony w 2016 roku, a reprezentacja Hiszpanii w 2018 i 2020 zdobyła Mistrzostwo Europy, opracował swoją autorską koncepcję ofensywnej obrony, łamiącą powszechnie obowiązujący schemat myślowy, że najgroźniejszy w handballu jest zawodnik z piłką i to jemu trzeba uniemożliwić oddanie rzutu. Ribera poszedł w zupełnie przeciwnym kierunku. Skoncentrował się na wywieraniu presji na zawodnikach bez piłki, do których może być skierowane podanie, by w tym samym czasie dać znacznie więcej swobody zawodnikowi z piłką. Ale danie tej swobody to tylko iluzja, której on ma ulec. Zawodnicy atakujący, rozgrywający są mentalnie nastawieni na stałe przerywanie, stałe faulowanie i stałe blokowanie możliwości oddania przez nich rzutu. Ribera w swojej koncepcji daje rozgrywającemu dokładnie to, czego on pragnie. W koncepcji Jordiego Ribery obrońcy unikają faulowania. Oni swoją szybkością poruszania się na nogach i tą odstraszającą pracą rąk doprowadzają do ustawienia, w którym wręcz oferują zawodnikowi z piłką możliwość wykonania rzutu lub opcję podania.
A iluzja, o której wcześniej wspomniałem, polega na tym, że ich ustawienie zawęża możliwości działania rozgrywającego do takiej opcji, na którą oni właśnie czekają. Obrońcy w koncepcji Ribery zastawiają klasyczną pułapkę, a sygnał do jej zastawienia daje im sam rozgrywający. I czyni to w momencie, w którym rozpoczyna swój atak od kozła lub co gorsza, zaczyna kozłować, będąc w miejscu. Obrońcy wykorzystują fakt, że zostały mu tylko 3 kroki i jest zmuszony oddać rzut lub wykonać podanie. Celem obrońców absolutnie nie jest faul. Ich celem jest odzyskanie piłki poprzez trzymanie atakujących jak najdalej od bramki. Następnie zakłócanie ich tempa rozgrywania gry w taki sposób, żeby doprowadzić do sytuacji, w której rozgrywający z piłką będzie miał bardzo ograniczone pole działania i powstanie u niego problem z podjęciem właściwej decyzji. A błędna decyzja rozgrywającego z piłką produkuje pewne rzeczy. Po pierwsze, uniknięcie straty bramki przez obrońców i dwa, umożliwia natychmiastowe przejście do kontrataku, bo ten system ofensywnej obrony jest nierozłącznie powiązany z kontratakiem. Odzyskać piłkę, żeby wyprowadzić kontratak. Ten system wymaga zbudowania bloku defensywnego na zawodnikach o ściśle określonych umiejętnościach na poszczególnych pozycjach. Przede wszystkim muszą to być gracze inteligentni taktycznie. Zawodnicy bardzo dobrze broniący w grze 1 na 1. To jest fundament tej obrony. Zawodnicy potrafiący poruszać się bardzo szybko na nogach. Posiadający umiejętność przewidywania różnych działań taktycznych przeciwnika, czyli po pierwsze antycypacji, po drugie adaptacji swoich działań do konkretnych zachowań przeciwnika. Na przykład wtedy, kiedy przeciwnik zaczyna kozłować, kiedy atakuje na zewnątrz, muszą też czuć ten właściwy timing, jeśli decydują się na przechwyt. Przyjrzyjmy się teraz zasadom tej ofensywnej obrony produkującej kontrataki, zasadom, według których poruszają się obrońcy grający na poszczególnych pozycjach w typowych sytuacjach meczowych.
Tu widzimy podstawowe ustawienie obrońców. Boczny rozgrywający w ataku jest w posiadaniu piłki. Jedynka w obronie stoi wysoko i wywiera presję na środkowym rozgrywającym. Podobnie obrońca na pozycji numer 2 również stoi bardzo wysoko i wywiera presję na bocznym rozgrywającym. Obrońcy na skrzydłach odcinają swoich przeciwników od podania.
Obrońcy na pozycji numer 3 i 2, kryjący kołowego, wraz z rozgrywającym z piłką są w sytuacji 2 na 2. Obrońca numer 2 jest lekko wysunięty w kierunku rozgrywającego z piłką. Teraz widzimy ustawienie obrony w celu odzyskania piłki i wyprodukowania szybkiego ataku. Najbardziej istotnym w tym ustawieniu jest sprowokowanie rozgrywającego z piłką do popełnienia błędu. Żeby mieć szansę na taki jego błąd i przechwyt piłki, obrońcy muszą mu zaoferować albo możliwość podania, albo możliwość oddania rzutu. Zawodnik wysunięty na jedynce porusza się w linii strzały do przodu, do tyłu. Pomaga trzeciemu obrońcy i zakłóca tempo rozgrywania ataku pozycyjnego. W przypadku krzyżówki rozgrywających następuje przekazanie zawodników pomiędzy jedynką a drugim obrońcą i jedynka zawsze pozostaje w centralnej strefie. Odcięcie skrzydłowego od podania. W sytuacji, kiedy boczny rozgrywający chce podać piłkę do skrzydła, obrońca na skrzydle uniemożliwia to podanie. Pozostali obrońcy swoim ustawieniem stworzą trudną, trudną sytuację dla rozgrywającego z piłką. Jedynka staje wysoko na środkowym rozgrywającym, obrońca na pozycji numer 2 także wysoko na drugim bocznym rozgrywającym. Co w tej sytuacji może się wydarzyć? Rozgrywający z piłką najprawdopodobniej skozłuje i będzie chciał ją podać. I to jest moment, na który czekają wysunięci obrońcy. Rozgrywający ma bardzo duży problem. Podanie do środkowego jest zagrożone przechwytem, podanie do prawej połówki jest zagrożone przechwytem i podanie do skrzydła jest zagrożone przechwytem. Jest to moment, kiedy zostanie popełniony błąd, z którego będzie można wyprowadzić kontratak. Przechwyt i odstraszanie ze strony jedynki. Jeśli środkowy rozgrywający minie jedynkę, obrońca na pozycji numer 2 podwyższa i pomaga jedynce i tworzy się sytuacja 2 na 1. A skrzydłowy obrońca również w tym czasie podwyższa swoją pozycję i swoim ustawieniem odstrasza podanie lub szuka przechwytu podania do bocznego rozgrywającego bądź do skrzydła.
Obrońca na pozycji numer 2 bez kołowego po jego stronie. Przy zabiegnięciu z piłką bocznego rozgrywającego do środka, obrońca numer 2 obniża swoją pozycję i prowadzi atakującego pod jedynkę, która też obniża swoją pozycję. To zawsze musi być współpraca jedynki i bocznego rozgrywającego. Obrońca na pozycji numer 2 bez kołowego. Po zabiegnięciu z piłką rozgrywającego do środka, po stronie, gdzie ustawiony jest kołowy, obrońca na pozycji numer 2 po przeciwnej stronie podwyższa swoją pozycję i stoi wysoko, wywierając presję na bocznym rozgrywającym, czekając na przechwyt podania z drugiej połówki. Jedynka obniża pozycję i pomaga środkowemu obrońcy. Odcięcie ataku na zewnątrz. Obrońca numer 2 podwyższa swoją pozycję i ustawieniem zamyka możliwość ataku bocznego rozgrywającego na zewnątrz i zachęca go do ataku z piłką do środka. Jeśli boczny rozgrywający zaatakuje na zewnątrz, obrońca na pozycji numer 2 obniża pozycję i przesuwa się na zewnątrz, blisko linii 6 metrów i próbuje sprowokować faul ataku, trzymając ręce w górze. Obrońca numer 3 oczywiście kryje kołowego od strony piłki i asekuruje podanie do koła z kozła. Atak z piłką do środka. Jeśli boczny rozgrywający zaatakuje z piłką do środka, jedynka obniża swoją pozycję, obrońca numer 3 podwyższa, obrońca numer 2 kryje obrotowego od strony piłki, pozostale obrońcy wywierają presję na swoich pozycjach. Kołowy między pierwszym a drugim obrońcą. Atak bocznego rozgrywającego z piłką do środka. Jedynka obniża swoją pozycję, obrońca numer 3 wychodzi do rozgrywającego, obrońca numer 2 kryje kołowego od strony piłki, a obrońca numer 2 po przeciwnej stronie stoi wysoko i wywiera presję na drugim bocznym rozgrywającym.
Kołowy zabiega za plecami obrońców. Jeśli kołowy zabiega za plecami od strony piłki z prawej strony, musi nastąpić przekazanie krycia. Obrońca numer 2, tam, gdzie zabiegło koło, obniża swoją pozycję, a obrońca numer 2, od którego odeszło koło, natychmiast podwyższa swoją pozycję. Obrońca numer 3 obniża swoją pozycję do krycia koła. Jedynka również obniża swoją pozycję na poziom 9 metra i wtedy obrona gotowa jest do odzyskania piłki. Jeśli środkowy zabiega na drugie koło, jedynka jest z nim cały czas na kontakcie i zwalnia jego tempo ruchu po to, żeby obrona mogła się przeformować i obrońca numer 2 miał czas powrotu na szósty metr. Po czym przejmuje krycie bocznego rozgrywającego, a obrońca numer 2 obniża swoją pozycję do krycia zawodnika na drugim kole. Jedynka zawsze kryje rozgrywającego z tej strony, z której zabiega na koło środkowy rozgrywający, żeby spowolnić jego atak. Boczny rozgrywający zabiega na drugie koło, wtedy jedynka wywiera presję na środkowym, obrońcy na pozycjach numer 2 obniżają pozycję do krycia tych dwóch zawodników znajdujących się na kole, a obrońca numer 3 wychodzi do środka do atakującego rozgrywającego z piłką. Skrzydłowy zabiega na drugie koło. Jeśli skrzydłowy zabiega na koło od strony piłki, krycie przejmują obrońca numer 3 oraz obrońca numer 2, który automatycznie obniża swoją pozycję.
Jeśli lewy rozgrywający zaatakuje natychmiast, skrzydłowy i obrońca numer 2 są w sytuacji 2 na 2. Jeśli lewy rozgrywający poda piłkę do środkowego, wtedy skrzydłowy natychmiast podwyższa pozycję do krycia bocznego rozgrywającego. Ponownie mamy sytuację 2 na 2, gdzie prawy rozgrywający może zaatakować do środka lub na zewnątrz. Jeśli zaatakuje na zewnątrz, wtedy obrońca numer 2 przesuwa się wzdłuż linii z podniesionymi rękoma i prowokuje faul ataku, a obrońca numer 3 oczywiście kryje koło od strony piłki.
Ten ofensywny system obrony realizowany w meczu zgodnie z zasadami nakreślonymi przez Jordiego Riberę jest znakomitym narzędziem w ręku trenera do odwrócenia losów meczu czy przejęcia kontroli nad meczem. W polskiej Superlidze stosują go w zasadzie tylko dwaj hiszpańscy trenerzy, Xavi Sabate i Talant Dujszebajev. Jaką siłę rażenia ma ta ofensywna obrona, przekonały się już prawie wszystkie zespoły w Superlidze, a w ostatniej kolejce Tarnów, który do 21 minuty prowadził w Płocku wyrównane zawody i wynik wtedy brzmiał 7-7. I kiedy w tej 21 minucie Płock przeszedł na tą ofensywną obronę, jak wspomniałem, wymyśloną przez Jordiego Riberę, ostatnie 9 minut wygrał 7-2 poprzez to, że odzyskał wiele piłek i z tych piłek wyprowadził wiele kontrataków. Zastosowanie tej obrony pozwoliło Płockowi przejąć w zasadzie kontrolę nad meczem, bo zakończyli pierwszą połowę wynikiem 14-9, a później ta przewaga już tylko rosła. Zobaczmy kilka akcji w wykonaniu Płocka grając w tej obronie ofensywnej.
Zachęcam innych polskich trenerów z Superligi do częstszego korzystania z takiego właśnie systemu obronnego, bo jak pokazuje nasza superligowa rzeczywistość, jest to bardzo skuteczna broń we współczesnej piłce ręcznej. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Życzę spokojnej nocy. Zapraszam do oglądania, udostępniania, lajkowania, komentowania kanału Time Out. Dobranoc. Trzymajcie się.